Na całe szczęście nie polujemy już na foki, ale grill na majówkę jest jak najbardziej wskazany. Znajdujemy się w Parku Kulturowym Osada Łowców Fok w Rzucewie. Te malownicze miejsce jest historycznym punktem na mapie Kaszub. Wyobraźcie sobie Państwo, że tę osadę odkryto w XIX wieku, a korzenie jej sięgają ponad 2,5 tysiąca lat przed naszą erą. Poznajmy zatem gospodarza tego obiektu. Cześć!
Cześć, witam serdecznie.
Jesteśmy w osadzie Łowców Fok. Powiesz nam coś więcej o tym miejscu?
Znajdujemy się tak w osadzie Łowców Fok. Konkretniej znajdujemy się w chacie kaszubskiej, która jest muzeum. Zgromadzone tutaj są eksponaty, które zostały wydobyte podczas badań archeologicznych przeprowadzanych właśnie tutaj w Rzucewie przez blisko 100 lat. Na podstawie tych badań wiemy dzisiaj, jak dawniej ludzie żyli, co robili, jak tak naprawdę wyglądało ich życie codzienne, co jedli, czym się zajmowali. Mówimy o czasach prehistorycznych. Działo się to 7000 lat temu i dzięki tym badaniom wiemy, że wtedy nasi praprzodkowie osiedlili się tutaj, znaleźli dogodne miejsce, żeby tutaj egzystować. I oprócz tego, o czym dowiemy się tutaj w chacie kaszubskiej, można też przespacerować się ścieżką edukacyjną, która biegnie przez las i opowiada o tych miejscach i o tej prahistorii tej naszej nadmorskiej ziemi.
Jakimi eksponatami możecie się pochwalić?
Rzeczy, które zostały wydobyte tutaj podczas wspomnianych przeze mnie badań, do takich najbardziej znaczących na pewno jest amfora, są naczynia. Są naczynia, którymi posługiwali się łowcy fok, przepięknie zdobione, więc był już ten kunszt taki artystyczny, poczucie piękna. Oprócz tego krzemienne toporki, bo to czasy oczywiście epoki kamienia, więc siekierki, wszystko co ludziom służyło wtedy do polowania, do życia, do egzystowania po prostu.
Historia tego miejsca jest niesamowita. W każdym naszym odcinku możecie się Państwo dowiedzieć coraz więcej o naszej kulturze. Jednak jest majówka i co jest niezmienne w naszej tradycji, to grill. Idę przygotować coś smacznego przy okazji właśnie majówki.
No i jestem, kochani, w końcu w mojej plenerowej kuchni. Na moim tle piękna kaszubska chata. A jak majówka, to co? To musi być grill. A jak grill, to co? To kiełbaska i kaszanka. Ale dzisiaj będzie to podane w zupełnie innej formie, bo zrobię to w faszerowanym pomidorze. Od czego zaczynamy? Nagrzewamy sobie patelnię. Na patelnię, kochani, odrobinę tłuszczu. Pamiętajcie, że tego tłuszczu nie może być za dużo, bo potrawa musi być leciutka. Tak więc na patelnię trafia cebulka. Pięknie nam się już praży, bo patelnia musiała być dobrze rozgrzana i o tym pamiętajcie. Wszystko, co wkładamy na patelnię, ona musi być wcześniej rozgrzana. Od razu też szczypiorek, odrobinkę. Wszystko niech się praży. W tym momencie, kochani, sięgam po jednego z moich głównych bohaterów, kiełbasę sycylijską, które produkuje przedsiębiorstwo mięsne Lis, które mieści się w Sierakowicach. Ona jest ta kiełbaska pikantna. Spójrzcie, jaki ma piękny przekrój. Naprawdę będzie pięknie pasować w naszym dzisiejszym daniu. Warto wspomnieć, szanowni państwo, że przedsiębiorstwo Lis w tym roku obchodzi 30. rocznicę istnienia, a więc warto zaufać takiej instytucji, która ma aż tak ogromne doświadczenia. Podkręćmy teraz trochę temperaturę. Do naszej patelni dorzucam pieczarki. Raz, dwa i trzy. A majówka, idźmy na bogato. Niech tych pieczarek trochę się znajdzie. Na naszą patelnię trafia teraz papryka. Papryka żółta. Odrobinę ogórka świeżego już też, ale nie całego, bo tą drugą część wykorzystam do sosu. Ale o nim za chwilę. Również na moją patelnię dołożę groszek. Zobaczcie, on jest w strączkach i główki szparagów. Mieszamy pięknie. Teraz przyszedł czas, aby wszystko doprawić. Ale jak słusznie zauważyliście, wędliny są dobrze doprawione, tak więc nie trzeba tej soli zbyt dużo. A że kiełbasa sycylijska jest bardzo pikantna, to tego pieprzu wsypiemy też naprawdę odrobinę. Wszystko nam się praży, a ja pragnę Wam, kochani, wspomnieć, że ja uwielbiam pracować w kuchni, Wy na pewno też. Ale jeżeli chcecie więcej czasu poświęcić na relaks, to proponuję Wam zakupić takie oto produkty, na przykład żurek, na przykład bigos, właśnie w przedsiębiorstwie Lis i nie martwić się już tym całym gotowaniem. Wystarczy potem w plenerze otworzyć taki słoiczek, podgrzać sobie na przykład zupkę i może być ciekawie. Grilla mam już też rozgrzanego, dlatego mój farsz ściągam sobie do miseczki. Pięknie. Zobaczcie, jak pięknie on jest tutaj usmażony. Teraz czas na mojego drugiego bohatera mojego dania. To jest majonez kętrzyński, ale z prażoną cebulką, którego również dołożę sporą ilość. Jak również dołożę Odpowiednią ilość musztardy, również z Kętrzyna. Wymieszam wszystko dokładnie. Dołożę jeszcze świeży koper i jeszcze raz wszystko bardzo dobrze wymieszam. Wszystko wymieszane. Czas na pierwszą degustację naszego farszu. Jest perfekcyjnie. W takim bądź razie czas na faszerowanie pomidorów. Pomidorki wcześniej wydrążyłem z nich miąższ. Nakładam sobie dosyć sporą ilość mojego farszu, pamiętając, żeby szparagi i groszek wyciągnąć na górę, żeby się pięknie prezentowało. O właśnie, te szparagi i ten zielony groszek, który już pięknie pachnie wiosną i latem. Pomidor jeden nafaszerowany. Przykładamy go czapeczką. I te same czynności powtórzę ze wszystkimi pomidorami. Pomidory nafaszerowane, tak więc czas ich zgrillować. Grill jest dobrze rozgrzany, ale pamiętajcie, że na grillu nie może być ognia. Musi on być tylko bardzo ciepły. I co jest jeszcze ważne, ruszt zawsze musi być czysty. Układamy sobie nasze pomidorki na grillu. Pięknie. Niech nam się pięknie zgrillują. No, czapeczko, nie uciekaj. O właśnie. Ale żeby dołożyć trochę tajemnicy do naszej potrawy, musimy trochę przykryć je folią. Dzięki temu zrobi się tutaj taki specjalny termos, dzięki czemu pomidory nam się szybciej zgrillują i będą bardzo gorące. Pomidory się grillują, czas więc wziąć się za kaszankę. Tą oto kaszankę z przedsiębiorstwa mięsnego Lis, które mieści się w Sierakowicach, zdjąłem skórkę. Wymieszałem jeszcze raz, tak jak robią to w Sierakowicach, i zrobiłem takie kuleczki, które teraz będę sobie panierował. Najpierw kuleczki trafiają do masy jajecznej. To nic innego jak jajeczko rozmącone z delikatną ilością przypraw typu sól i pieprz. Oblewam sobie tę kaszaneczkę masą jajeczną, żeby każda kuleczka była zanurzona w jajeczku. No i teraz to już jest banalnie proste, bo po prostu musimy sobie spanierować w bułce tartej. Jeżeli macie panko, może być panko. Ja proponuję podwójny panier, dzięki czemu nasze kulki mocy, kaszankowe kulki mocy, będą naprawdę miały moc.
I teraz dobrze muszę je wypudrować w bułce tartej. Zostały mi jeszcze 4, to też je dorzucę. Naprawdę jest to doskonała propozycja dla tych, którzy może do kaszanki nie są zbyt mocno przekonani. Ale będzie to naprawdę fajnie wyglądać, a smakować jeszcze lepiej. Nasza kaszanka znowu trafia do jajka. Wszystko dobrze wymieszam. O właśnie tak. Podgrzeję sobie tłuszcz, bo będziemy je kąpać w głębokim tłuszczu. Tak więc ostatni puder wkładamy do bułki tartej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, ale będzie wyglądało jeszcze lepiej, kiedy je usmażę. Zmniejszamy teraz tłuszcz, prawie że na minimalny ogień i wrzucamy nasze kuleczki. Ładnie przyrumienione kuleczki mocy z kaszanki wyciągam już z tłuszczu. Te już są gotowe, na te jeszcze chwilę poczekam. No i teraz czas zajrzeć do mojego grilla. Pomidorki naprawdę wyglądają zacnie. Jak zauważyliście, odkryłem już moje pomidory z folii, żeby teraz się jeszcze pięknie od dołu zapiekły. A teraz czas przygotować sos. Sos to nic innego jak po prostu zwyczajny jogurt, do którego dołożymy świeżego ogórka. A teraz do naszego sosu, jak tradycja na Kaszubach każe, musimy dołożyć sporą ilość mięty. Doprawiamy pieprzem, doprawiamy solą, wszystko mieszamy i jestem już gotowy, aby układać nasz półmisek. Tak więc zaczynamy od sosu, którego delikatnie rozsmarowujemy sobie po całym talerzu. Teraz przekładamy nasze faszerowane pomidory. Hyc. Do tego dokładamy nasze kulki mocy z kaszanki. Pięknie. Nie żałujmy sobie tych kulek mocy. Naprawdę są pyszne i bardzo chrupiące. Teraz zostało nam tylko przydekorować naszą potrawę świeżymi ziołami. Oczywiście miętą, jak to na Kaszubach. Kochani, czy grill nie może być ładny? Może być przepiękny. Czy grill nie może być ciekawy? Może być. Dlatego proponuję Wam takie dania, gdzie zastosujecie nie tylko dobre produkty mięsne, ale i warzywne. Smacznego!
Grill czy nie grill? O tym już musicie Państwo zdecydować sami. Ja natomiast polecam mój przepis, który wykonałem dla Państwa, oraz żebyście przyjechali tutaj, do osady łowców fok. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Ode mnie to już wszystko. Na pewno spotkamy się w kolejnych odcinkach, ale przy okazji chciałem życzyć Państwu naprawdę pogodnej, ale też i smacznej majówki.